Cześć, witam Was bardzo serdecznie, ja jestem Drax, a to jest No Man's Sky, raport z optymalizacji gry po patchach, które niedawno e, temu miały miejsce. Myślę, że ten materiał jest o tyle bardzo potrzebny, że wszystkie oceny gry, w tym moje własne na kanale, zaraz po premierze względem właśnie optymalizacji były no naprawdę druzgocąco negatywne, prawie że, chociaż nie był to oczywiście e, poziom niedawnego e, Batmana chociażby, który był kompletnie niegrywalny, natomiast e, grze naprawdę na wielu maszynach e, bardzo dużo brakowało do komfortu grania e, i w połączeniu z tym, że ta grafika była jakaś taka podejrzanie e, słabawa, e, to wypadło naprawdę kiepsko. I w moim raporcie poprzednim, właśnie zaraz po premierze, który przygotowałem dla Was, żeby jak najszybciej poinformować Was, co to jest, z czym się je i e, jakie są problemy przed ewentualnym zakupem, żebyście byli tego świadomi. No cóż, po tych, po tym w zasadzie tygodniu od premiery trzeba przyznać, że twórcy grę spaczowali całkiem ładnie. I tutaj w nowym raporcie, który nagrywam troszeczkę inną metodą. Poprzedni raport nagrywałem i często raporty nagrywam in-game, to znaczy jednocześnie nagrywam obraz i dźwięk i pokazuję ewentualne opcje. Tutaj zrobimy troszeczkę inaczej, bo mimo wszystko gra przy nagrywaniu jest bardzo obciążona. Cały komputer jest po prostu przy nagrywaniu bardzo obciążony i pomimo poprawy właśnie tej optymalizacji, to jednak zauważycie podczas mojej rozgrywki w tle, że mam ściny, dlatego że po prostu jednak samo nagrywanie, sam fakt nagrywania nawet samego obrazu bardzo się odbija po prostu na ilości F P S-ów. Natomiast gra w tym momencie, kiedy nie nagrywam, zyskała w stosunku do premiery dziesięć F P S-ów to na pewno, miejscami nawet dwadzieścia, to jest bardzo dużo. Podczas gdy, no właśnie, zacznijmy od tego dla przypomnienia, jaki mam konfig. Otóż mam kartę G T X siedemset sześćdziesiąt dwugigową, do tego procesor A M D F X osiem tysięcy trzysta dwadzieścia i szesnaście gigabajtów RAM. To jest mój sprzęt. I na tym sprzęcie gra po premierze chodziła mniej więcej w trzydziestu F P S-ach, jak było, jak było w miarę ok. Oczywiście gram, grając tutaj podkreślmy na ustawieniach wysokie wszystkie, anizotropia na szesnaście i um, anti-aliasing miałem na tej drugiej wartości. A zaś rozdzielczość była tysiąc osiemdziesiąt p. tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt to jest moja standardowa rozdzielczość natywna monitora i w takiej właśnie grywam. No cóż, w tym momencie, kiedy właśnie grałem w takim, na takim konfigu, miałem trzydzieści F P S-ów, mniej więcej się utrzymywało tak, czasami było trzydzieści pięć, ale bardzo często spadało nawet do dwudziestu, nie wiem, dwóch, dwudziestu pięciu bardzo często. Tak, były momenty w grze, że dwadzieścia pięć F P S-ów to była moja średnia. Czyli kiepsko. Komputer dość taki sprawdzający się nadal w wielu nowych produkcjach, nie wiem, Battlefieldzie czwórce na ultra wszystko mogę mieć i grać komfortowo, G T A pięć komfortowo, na prawie najwyższych ustawieniach, w zasadzie najwyższych ostatnio, nawet po patchach to już w ogóle na, na najwyższych, średnio pięćdziesiąt F P S-ów, także wszystko bardzo fajnie. A tutaj niestety, pomimo że grafika wyglądała na jakąś taką podejrzanie niskiej rozdzielczości, to zarzynało. I tutaj przejdźmy do tego, co się zmieniło w ciągu tego tygodnia. Otóż po pierwsze dowiedzieliśmy się, że ta podejrzanie grafika podejrzanie wyglądająca na niską rozdzielczość, chociaż ustawiona była wysoka, to nie jest to, że mi się wydawało, tylko okazało się, że faktycznie gra była zbugowana i pomimo ustawienia tysiąc osiemdziesiąt p wyświetlała się tak naprawdę w siedemset dwadzieścia, zdaje się. Ja tych, ja tych numerków czasami nie pamiętam, ale siedemset dwadzieścia chyba tak. Więc po prostu w niższej rozdzielczości, dlatego wszystko było troszeczkę bardziej rozlezione. Okazało się również, że anti-aliasing, który miał dwie wartości, oprócz wyłączonej oczywiście F X A A oraz tam jest ten drugi, nie M S A A, tylko w tym momencie <laughs> nagrywam i nie mam tego przed oczami, ale wiecie, ten drugi, ten drugi to sobie sprawdzicie. Tak naprawdę okazało się, że pomimo ustawienia tej drugiej wartości wcale nie działał. Tak naprawdę to był wciąż F X A A. Dlatego słusznie zresztą można było zauważyć, że w zasadzie żadnej różnicy między F X A A a tym nie było. No i cóż, to są jedne z powodów, dla których gra raz, że wyglądała trochę gorzej. I tutaj przechodzimy do tego, co się stało w ciągu ostatnich dwóch dni. Dwóch dni, e, nagrywam to na chwilę obecną, jest dziewiętnastego sierpnia dwa tysiące szesnastego e, i tak, osiemnastego sierpnia wszedł jeden patch, e, który w zasadzie teoretycznie poprawił masę rzeczy związanych z optymalizacją. I co się stało? Coś dziwnego się stało. Otóż gra po włączeniu z jednej strony chodziła trochę lepiej, znaczy trochę lepiej właśnie, tak naprawdę dyskusyjnie lepiej, bo z jednej strony wyglądała ciut lepiej, a z drugiej strony ta prędkość i F P S-y były tak na poziomie w zasadzie u mnie takim jak poprzednio. Okazało się, że naprawiono właśnie buga związanego z rozdzielczością i kiedy, kiedy wcześniej miałem tysiąc osiemdziesiąt p ustawione, tak naprawdę gra hulała w tysiąc, w dwieście, w, przepraszam, w siedemset dwadzieścia. Więc teraz jakby wymagania wzrosły, obraz się poprawił, ale wymagania wzrosły w tym względzie, że nagle w wyższej rozdzielczości faktycznie zaczęło się wyświetlać. No i odkryliśmy, że, F, że gra anti-aliasing został ustawiony na F X A A. Dlaczego się nagle cofnął wstecz do F X A A, skoro miałem ustawiony ten, ten wyższy? Otóż dlatego, że bardzo szybko można było zobaczyć, iż przełączenie na ten wyższy totalnie zarzyna e, po prostu grę na zasadzie minus dwadzieścia F P S-ów. Jak miałem e, te trzydzieści, nawet trzydzieści parę, tak po włączeniu tego drugiego e, anti-aliasingu nagle gra ma dwanaście F P S-ów. E, powiecie tragedia, no tragedia, ale to dlatego właśnie, że ten anti-aliasing wcześniej on tam był ustawiony niby, ale wcale nie działał i dlatego, <laughs> dlatego ta zmiana. No ale gra już wczoraj, powiedzmy, zyskała troszeczkę na jakości mimo wszystko dzięki naprawieniu buga z rozdzielczością, na jakości ostrości tych tekstur i tak dalej. To jest jeden krok naprzód. Ale w zasadzie wymagania i, i właśnie po ustawieniu tego cały czas wszystko ma, miałem na, na ten, na wysokie ustawienia szesnaście, anizotropia na wartość szesnaście, no i to tysiąc osiemdziesiąt p. No i cóż, tak naprawdę gra nie, nie, nie przyspieszyła, wręcz przeciwnie. Pojawiły się momenty, że patrząc na jakiś szerszy teren, czyli nie patrzymy centralnie w ziemię albo centralnie w niebo, tylko patrzymy na jakiś taki pejzaż po prostu z jakiejś górki, gra mając po prostu więcej rzeczy do doładowania, ewidentnie zwalniała i tutaj bardzo od wczoraj po prostu miałem na, w takich sytuacjach po prostu stałe około dwadzieścia pięć F P S ów, czyli nawet utrata kilku F P S ów. No ale dzisiaj, w dniu dziewiętnastego sierpnia, wszedł kolejny patch, który naprawdę już dopieścił wszystko ładnie. Nie dość, że gra działa już tak, jak powinna, jeśli chodzi o te rozdzielczości i po prostu obraz jest ostrzejszy, wyraźniejszy, to ewidentnie rzuca się w oczy, to widać po prostu, co mnie bardzo cieszy. Chociaż, chociaż narzekałem, narzekałem na poprzednią jakość zaraz po premierze, a grając przez ten tydzień już się do niej przyzwyczaiłem i już w zasadzie nie, nie narzekałem grając. Ale to bardzo miłe, jeżeli gra nagle jednak zaczyna wyglądać troszeczkę lepiej.
No i jednocześnie dzisiejszy patch faktycznie wyeliminował jakieś tam ewidentne niedo-, niedociągnięcia poprzedniego wczorajszego patcha i gra działa ewidentnie płynniej. W tym momencie grając tak swobodnie mam zazwyczaj czterdzieści parę F P S ów, czyli bardzo dobrze. Wcześniej moja średnia wahała się około trzydziestu ze wzrostami do maksymalnie trzydziestu pięciu, a w dół około dwudziestu pięciu i tak bardzo, bardzo często się wahało w, to w przedziale tych dziesięciu F P S ów. A teraz w zasadzie gra cały czas trzyma mi czterdzieści parę F P S ów. Momentami na, na sekundkę spadnie do tam jakiejś wartości typu e, trzydzieści, ale ewidentnie, ewidentnie mam w tym momencie dużo płynniejszy obraz, jednocześnie już z poprawioną grafiką. Także to jest mój raport z optymalizacji, który myślę, że jest bardzo potrzebny dla zainteresowanych osób i jest to, tak jak mówię, stan na sierpień, dziewiętnastego sierpnia dwa tysiące szesnastego i niewykluczone, że w najbliższym czasie kolejne patche jeszcze to poprawią. Oczywiście ja tutaj mówię z perspektywy mojego, mojej konfiguracji sprzętowej. Oczywiście tam osoby, które mają na określonych kartach jakieś problemy, to wciąż no, ja tego nie jestem w stanie zdiagnozować, nie jestem w stanie Wam z pierwszej ręki takich rzeczy powiedzieć. Natomiast ewidentnie postępy są, a niewykluczone, że kolejne patche jeszcze może bardziej poprawią tą optymalizację. Moim zdaniem na chwilę obecną gra już jest na poziomie optymalizacji zupełnie zadowalającym. Gra się komfortowo na takim moim, jak mój sprzęcie, który uważam za sprzęt średniej klasy i w zasadzie jestem w tym momencie już usatysfakcjonowany i zobaczymy, jak to się dalej będzie rozwijać. Trzymam kciuki cały czas, gra mi się nadal podoba i wyczekuję wszelkiego rodzaju aktualizacji zapowiedzianych przez twórców. To wszystko z mojej strony. Chciałem, żebyście wiedzieli, chciałem uzupełnić na moim kanale informacje o właśnie optymalizacji, bo nie chcę ściągać poprzedniego materiału, ale dam tam linka do tego, tegoż właśnie tutaj nagrania, żeby, żebyście mieli nowsze spojrzenie na to wszystko. Nadal, nadal gra, uważam, że warto ustawić wszystko na wysokie, dlatego że nie zauważyłem osobiście dużych różnic w wydajności przy obniżeniu, a z drugiej strony jeśli chodzi o na przykład cienie, uważam, że nie warto ustawiać na ultra, bo tej różnicy na chwilę obecną ja praktycznie nie widzę, więc po co dodatkowo obciążać, skoro prawie tego nie widać. Anti-aliasing ewidentnie, jeżeli nie macie superkomputera najnowszego, który sobie po prostu ze wszystkim bez problemu radzi, to ewidentnie F X A A tylko Wam pozostaje, ale po tym patchu nawet ten F X A A ładnie działa, nie rozmazuje obrazu, nie, nie bluruje, tak jak wcześniej to się troszeczkę działo, zresztą często F X A A ma takie problemy. Tutaj zauważyłem, że jest wszystko ok w tym momencie po patchach. Wydaje mi się, że jest w porządku. Ewidentnie nie warto włączać tego drugiego anti-aliasingu, chyba że macie kompa z NASA, bo po prostu minus dwadzieścia F P S ów większość osób po prostu ma, włączając ten drugi anti-aliasing.
E, spodziewam się kolejnych aktualizacji, może jakieś H D tekstury. Już teraz twórcy powiedzieli, że, że mają właściwie opracowany system generowania zajebistych chmur, które zamierzają wprowadzić. Obecne to niebo, które jest takie troszeczkę nieostre. Bardzo mi się podobają widoki kolorystyczne, kolorystyczne nieba, natomiast ewidentnie można tutaj stworzyć coś jeszcze bardziej takiego wyrazistego i tutaj właśnie twórcy mówi, mówią, że już mają coś takiego i zamierzają dodać, jak również kilka innych fajnych rzeczy, także trzymam kciuki, a tymczasem pamiętajcie, łapka w górę daje mi znać, że warto dla Was kolejne rzeczy nagrywać. Zapraszam do udzielania się na kanale w komentarzach. Tymczasem trzymajcie się ciepło, cześć!